W 2009 roku do kin wszedł film Dragon Ball Ewolucja, będąc przy tym trzecim dotkliwym atakiem Amerykanów na Japończyków. Zaraz po 1945. I stał się przy tym jedyną oficjalną aktorską adaptacją świata Smoczych Kul. I to dzieło jest oficjalną adaptacją live-action, ale na pewno nie pierwszą ani nawet drugą, ponieważ w 1990 roku, kiedy mały Prezowski przychodził na świat, powstała amatorska, nielegalna, koreańska i zrobiona za dwie kraty browarów produkcja zwana której bliżej do pierwszych filmów Walaszka, jak na przykład Sarnie Żniwo, niż do jakiegokolwiek prawilnego filmu kinowego.
드래곤볼 싸워라.
Zatem czy ta produkcja jest lepsza od Evolution?
Jeszcze jak?
Na pewno zabawniejsza i czuć tutaj miłość do materiału źródłowego, o co twórców Dragon Ball Evolution raczej bym nie podejrzewał. A już na pewno wierniejsza pierwowzorowi, ponieważ film całkiem nieźle odwzorowuje pierwsze 13 odcinków. I spotkamy tutaj takie postacie jak Oolong, Genialny Żółw, Yamcha, Chi-Chi, Byczy Lucyfer czy Pilaf, a na deser wlatuje nawet Smok. Zwłaszcza Pilaf odstawia tutaj spektakularny performance. I poznamy odpowiedź, dlaczego tak naprawdę Oolong zażyczył sobie majtek. I całość oczywiście porównamy z anime. Nie mamy czasu? Kawka. Zaczynamy. W odciętej od świata dziczy żyje sobie mały i niezwykle silny chłopiec o imieniu Goku. Żegna się z pamiątką po dziadku, czyli kryształową kulą, i rusza na poszukiwanie żarcia. W międzyczasie prezentuje nam się szukająca czegoś Bulma.
분명히 이 근처에 있어.
Obłowiony Goku wraca na chatę i wpada na metalowego potwora, któremu próbuje zajrzeć pod maskę.
괴물도 고추가 달렸는지 한번 볼.
Nagłe pojawienie się gadającego od rzeczy dziecka z ulizanymi włosami
이상하게 생긴 꼬마가. 이 괴물아, 덤벼라!
przeraża niewiastę do tego stopnia, że ta otwiera do niego ogień. Bo czemu nie? Niewzruszony śrutem Goku
잠깐!
przechodzi do obowiązkowego zbadania nieznanej mu wcześniej formy życia,
너 사람 치고 너무너무. 난 연약한 여자 아니겠니?
która to swoją drogą najwyraźniej mu się podoba. I zaraz po mocno niezręcznym flircie
장계는 여자한테 가는 거라고. 무슨 사람이 엉덩이가 가슴에도 붙어있냐?
Goku zaprasza Bulmę do siebie na chatę. Młoda, wyczuwając korzyści z nowej znajomości, zgadza się i razem udają się w głąb lasu prosto do szałasu.
돌아가신 할아버지가 여자를 만나면 무조건 친절하게 대하라고.
Gdzie wyrachowana cwaniara od razu wyłapuje smoczą kulę.
드래곤볼이다. 할아버지한테 손대지 마.
W zamian pokazuje swoją i opowiada legendę o smoku, który po zebraniu 7 takich kul spełni dowolne życzenie, dodając, że zamierza zebrać wszystkie i poprosić o...
너도 갖고 있구나. 용신에게 아주 멋진 애인을 소개시켜달랄 거야.
Halo, a gdzie truskawki? Po wyjaśnieniu funkcji narzeczonego,
애인도 모르니? 남자, 멋진 남자 말이야.
młody sugeruje, że dalej szukać nie musi.
나 같은 남자? <laughs>
A nawet gdyby, to i tak swojej kuli nie odda.
안 돼! 이건 할아버지 형상이야.
Ale jak wiemy, Bulma poza byciem niezrównoważoną
보름아! 아유!
posiada swój wrodzony dar przekonywania i nie zawaha się go użyć.
모두 조금 만지게 할게.
Jednak młody nie bawi się w półśrodki. Niezwykle doceniam tę subtelną próbę oddania kokieteryjności Bulmy <laughs> przez panią Ju Hee Lee.
아!
I po oficjalnym zapoznaniu się i bez zbędnego przekonywania.
Let's go! 이제부터 즐거운 여행이다.
A skoro o podróży mowa, to zawsze można zafundować sobie podróż do młodości. I taką właśnie możliwość daje darmowa gra MMORPG o nazwie Return of the Saiyans, która jest partnerem tego materiału. Wybierasz ulubionego bohatera albo najbardziej wkurzającego, żeby z satysfakcją patrzeć, jak umiera, i ruszasz na przygodę po świecie inspirowanym naszymi ulubionymi smoczymi kulami. Zbierasz drużynę i nawet nie musisz mieć prawdziwych kolegów,
Cześć, jestem Mariusz.
żeby stworzyć sobie klan i razem z nim wyklepać dominację na Future Earth, tocząc emocjonujące walki Open PvP. Ale przed tym wbijaj levele, ulepszaj ekwipunek, zwiedzaj dungeony i bierz udział w tematycznych wydarzeniach. Zarejestruj się z mojego linku w opisie i zgarnij 3 dni premium. Goku zgadza się ruszyć na poszukiwania smoczych kul rozsianych po całym świecie.
모르면서 무작정가?
I to jest dobre pytanie. Na szczęście Bulma posiada wysokiej klasy zaawansowany radziecki sprzęt, czyli ruskie jajka, które wskażą drogę do najbliższej kuli.
다음 볼은 서쪽으로 약 1200km야.
A 30 lat później wszechświatu grozi zagłada. Dobra robota! W przebyciu tak długiej trasy na szczęście pomoże Harley z kapsułki.
호이 포이 캡슐! 너 요술쟁이지?
Raczej wiedźmą. Podróż oczywiście zbliża naszą dwójkę.
간지러워. 가슴에서 손 내려.
I strasznie się dłuży, więc należy zrobić postój.
숙녀가 그렇게 말하면 눈치도 못 채니? 참.
Jednak w drodze zostaje zaatakowana przez tego gościa, który najwyraźniej urwał się z Power Rangers. Więc Goku ma okazję się wykazać i potwierdzić swoją przydatność. I wykazuje się, i to całkiem nieźle. W czym na pewno pomaga typowa jakość VHS. Jakie to jest złoto!
I tu muszę oddać, że porównywanie tych efektów do filmu Walaszka jest nieco niesprawiedliwe. O czym się jeszcze dzisiaj przekonamy, ale już gra aktorska jest na bardzo podobnym poziomie.
Gdzie tamten z mikrofilmem?
Widziałem go, jak się kręcił pod mostem.
Ja tylko dodam, że już za chwilę pojawi się Ulong, ale teraz chwila dla Pilafa, który zalicza tutaj wręcz brawurowy występ.
드래곤볼을 다 모을 거고
A sam aktor zdecydowanie chce za bardzo.
내 눈앞에 있는 거다.
Jestem pod wrażeniem kunsztu statystów godnych Gwardii Królewskiej, którzy przy tych wszystkich wygłupach są w stanie zachować pełną powagę. Brawo chłopaki, wykonaliście kawał solidnej roboty. Nastaje noc, więc trzeba się przekimać i tutaj ponownie z pomocą przychodzi kapsułka,
캡슐!
z której wyskakuje wielka willa z dojebanym ogrodem, jak się później okaże.
아유, 아유.
Bulma zalicza reset systemu, a Goku ogląda się w telewizji.
나 닮은 저놈은 뭐 하는 거지?
No nie da się ukryć. Na pewno bardziej niż ten.
몸도 피곤한데 목욕이나 해야지.
<laughs> O, moment. Ale wcześniej w lekko dziwny sposób Bulma wyczuwa, że coś jest nie tak.
냄새.
To znaczy Goku jebie, więc musi się wykąpać.
한 벗어. 하나 벗어.
Do czego otrzymuje specjalną zachętę.
Błagaj Olito. Pierdalaj.
앞으로.
Niestety zamiast oczekiwanej Bulmy mamy ponownie Goku w całej okazałości. Z wyjątkiem interesu, który został w jakiś dziwny sposób ocenzurowany. Nie szukajcie tego, wspierający, to nie moja robota. Goku jednak nie chce się kąpać i po kolejnej wymianie niepełnosprawnych spojrzeń
우와, 넌 위에도 엉덩이가.
to Bulma wskakuje do wanny. I mamy to. I też to.
너 지금 도대체 몇 살이니? 14살.
Ale niestety bez tego. Zara moment, czy Goku ma stylizowany zarost na klacie? Co to jest, jakaś pozostałość po Ozaru? To się nazywa przywiązanie do detali.
이건 뭐지?
Chwilę później stary wraca z mlekiem, to znaczy z żarciem, co daje nam kolejną reakcję i pokaz aktorskiego skilla. Co tu się dzieje? Ktoś to wytłumaczy?
에롱.
A my uświadamiamy sobie, że wycięto najlepszą scenę z anime.
고추가 없잖아? 드래곤볼.
A uściślając, to jej najlepszy fragment. Ciekawe, czy będzie ta, albo ta, a może chociaż ta.
Dość.
Po porannych wygłupach pod chatę przypełza gumowy żółw, który zgubił się i szuka morza.
부르마! 부르마!
Jesteś pojebany!
Więc dobroduszny Goku
우리가 바다로 데려다 줄게.
gwarantuje mu podwózkę i wrzuca gumiaka na plecy, co nie podoba się niecierpliwej Bulmie. Ale tylko przez chwilę.
손오공 저 녀석을 보내면 드래곤볼 4성구를 놓치게 되지.
Akcję ratunkową zaburza kolejny uciekinier z Power Rangers, który wzorem oryginału chce pożreć żółwia.
오공아, 빨리 거북이 줘, 빨리!
Na szczęście zostaje szybko sklepany.
가위바위보 범법에 죽다니.
Po dotarciu nad morze i wielkich podziękowaniach żółw na chwilę odchodzi.
은혜를 갖고 싶으니까.
A twórcy serwują nam mającą podtrzymać uwagę i skrócić oczekiwania na powrót żółwia dodatkową scenę, bardzo pieczołowitą. Z wody wyłania się prawie łysawy wariat ujeżdżający żółwia i zaraz po zagazowaniu swojej taryfy
네, 방문 안 넘어가라.
przedstawia się
거북나라 신선인
i wręcza Goku nagrodę za uratowanie skorupy, czyli chmurkę, na której mogą latać jedynie osoby o czystych sercach.
내가 시벌거이지.
Bulma też chce taką, ale mistrz proponuje jej swoją kulę.
드래곤볼이다!
I dla odmiany nie będzie musiała pokazać mu, a wystarczy jedynie buziak. Po zdobyciu kolejnej kuli mistrz się zawija, a wesoła parka dociera do wioski, a właściwie wielkiego miasta.
여보세요? 이 집이 맞는 것 같은데.
I kierując się radarem, wchodzą do chatki szukać kolejnej kuli. Wbija Jack Nicholson z siekierą i zaraz po próbie morderstwa
죽어라! 죄송합니다.
i w towarzystwie córki opowiada, że wziął młodego za terroryzującego miasto z wyrola Ulonga, który porywa bardzo młode dziewczynki, ale nikt nie wie, jak wygląda, ponieważ potrafi zmieniać postać.
얘를 아내로요?
만일에
A w południe przybędzie po tę oto córkę,
자기 아내로 삼겠다는 거지.
뭐라고요?
która akurat przypadkiem posiada smoczą kulę.
Co za przypadek.
Więc obędzie się bez obmacywania staruszek.
이 구슬을 주시면 제가 오룡이란 괴물을 잡아 없애겠습니다.
Wpada z wyrol już w swojej przystojnej formie. Powiedzmy, że przystojnej. A Goku w damskim przebraniu rusza na przynętę
날 좀 보세요.
i błyskawicznie wywala cały genialny plan, bo musi się odlać.
내가 가장 싫어하는 고추가
아이고 시원해라.
W tej chwili, na środku placu.
넌 어제 내가 점쳐놓은.
A to wkurza nietolerancyjnego Ulonga, który nie tego oczekiwał i zmienia się w Optimusa, żeby zaraz po szybkim sklepaniu ukazać swoje prawdziwe świńskie oblicze miłośnika czerwonych. Straszny potwór zostaje złapany.
켜버렸군.
Córka nie musi hajtać się z przystojniakiem, mieszkańcy opuszczają swoje pieczary, a Bulma przytula kolejną kulę. Jako że świński komuch może się przydać, to dołącza do załogi.
여행은 정말 귀찮단 말이야.
I pomimo przestrogi przed okrutnym byczym Lucyferem ruszają w stronę góry patelniowej,
이 우렁인지 이 손오공이 처치해 줄 건데
będąc śledzonym przez kolejnego gumiaka na sznurku. Mam flashbacki z polskiego wieśka. Zresztą nie pierwszy raz. Świnia zaskakująco okazuje się świnią, więc zmienia się w rybę i próbuje nawiać. Na szczęście przed atakiem czegoś, co wygląda jak praca z plastyki dziesięciolatka, ratuje go dzielny Goku i zawraca świniaka, a za ten akt niesubordynacji dostaje specjalnego cuksa,
아주 하나를 줘. 넌 안 돼.
który okazuje się srakotabletą,
오룡이가 안 보이잖아.
wywołującą poważny atak dwójeczki na zawołanie.
삐삐삐삐.
Ponownie doceniam to przywiązanie do detali i obrazowe ukazanie problemu. W całości, bez żadnych cięć i to dwukrotnie. Tak jest, pokazali nam całe sranie od początku do końca i to dwa razy. Bez tego narracja nie byłaby kompletna.
Dość.
아유, 용서해줘. 다시는 안 그럴.
Na szczęście Ulong zabrał srajtaśmę. Spektakularną podróż władcy kul drużyny Smoka śledzi maskotka ze szlugiem w zębach i raportuje to do Yamchy,
먹이가 오고 있습니다.
뭐라고?
który też do najstabilniejszych postaci nam tutaj nie należy i z niezdrowym podnieceniem, licząc na potężny łup, rusza za ekipą.
Jedzie, jedzie, chociaż ci idąc z buta jeszcze minutę temu byli w zasięgu lornetki. Nieważne, Goku ciśnie Bulmę,
Nie wsiądziesz na chmurkę, bo masz brudną duszę.
a ta jak przystało na pięciolatka marudzi i idzie spać. Nadjeżdża wariat i próbując zaatakować resztę, w zasadzie za chwilę sam zrobi sobie krzywdę. Przedstawia się, żąda oddania hajsu i rusza do ataku. Wyjątkowo intensywna walka, która w 90% składa się z mierzenia wzrokiem, wszak to Dragon Ball. Zostaje na chwilę przerwana, żeby pogadać o kijku Goku, dzięki czemu Yamcha ogarnia, że młody może być wnukiem legendarnego mistrza sztuk walk.
우리 손오반 할아버지께서 주신 거다.
Nie będę męczył montażystów, ale momentami jest tu taki burdel, że totalnie nie wiadomo, co się dzieje. No, prawie udało im się zachować dynamikę z oryginału. Do walki dołącza nawet Oolong. Ale ta kończy się wraz z pobudką Bulmy. Kocham to, po prostu kocham, jak aktorzy bardzo tutaj się starają naśladować swoje oryginalne odpowiedniki. Efekt co prawda wygląda bardziej na już mi się nie chce siku, ale starań odebrać im nie możemy. Starcie kończy Bulma, nokautując kawalera przy pomocy swojej finalnej fantazji, więc ten wali focha i odjeżdża. Nocą następuje obowiązkowa taktyczna pauza.
아이, 왜 이렇게 코가 가려워?
Bardzo panu dziękuję za tę garść bezcennych informacji.
A Goku bardzo mądrze wprowadza świnie w plan zdobycia kul.
저놈들이 잠들면 들어가서
Bulma bierze kąpiel przy odsłoniętych zasłonach, bo przecież to normalne, a to ponownie nokautuje Yamchę, przez co dochodzi do jedynego logicznego wniosku.
저놈들이 마지막 세 개까지 다 찾아놓으면
Odbierając nam jedną z lepszych scen, protestuje.
Tak się nie robi.
Rankiem kolejny zwyrol próbuje dopaść chyba Chi-Chi, ale ta radzi sobie sama. Po przebyciu tysięcy kilometrów, czyli jakieś pół roku później, sądząc po tempie pokonywania trasy, docierają pod górę patelniową. A tak w ogóle to dlaczego oni pytują z buta? W mandze i w anime miało to sens, a tutaj był motor, motora nie ma.
그럼 저 산에 있는 성이?
Oolong ponownie przestrzega przed zagrożeniem. Zjawia się zespół R, a zaraz po nich swoim epickim jestestwem zaszczyca nas sam byczy Lucyfer,
산에 있는 게 분명하구나.
꼬마들아,
który zasługuje nam tutaj na szczególną uwagę i wypytuje o dziewczynkę w bikini.
너희들 말이다. 혹시 내 딸을 해친 게 틀림없구나.
Co tu jest grane? Z odsieczą wpada Goku. Do walki rusza też Bulma.
Nawet Ulong ma swoje 5 minut. To znaczy 5 sekund. Jednak widok chmurki Goku zmienia bycze nastawienie.
거북나라 신선에게 받았다.
I okazuje się, że ten jest uczniem mistrza. Dodatkowo potrzebuje wachlarza z bananowca, żeby ugasić płonącą górę, czyli swoją chałupę, a w zamian da im smoczą kulę, którą akurat ma jego córka. Jak to się wszystko pięknie składa. I dla której chyba szuka narzeczonego z kilkoma morgami ziemi, patrząc po radości, z jaką pokazuje jej fotkę, a którą to córkę Goku odnajduje 5 sekund po wyruszeniu.
어서 내 근두에 올라타러 가자. 뭐라고?
I która okazuje się wyjątkowo łatwa i daje się wyrwać na zajebistą furę. W zamian Chi-Chi zdradza szczegóły taniej scenografii i słaby punkt Goku.
손오공의 약점은
I całe szczęście, bo ta informacja będzie później totalnie niepotrzebna. Niestety zabrakło weryfikacji towarzyszki.
ぱりチンチンないな。お前女だろ。
Bulma robi coś dziwnego, nie wiadomo po co i nie tylko ona.
내가 가야 되는 건데.
Wesoła parka dociera na wyspę mistrza przed jego dom.
아이고, 꼬마 들어가는가?
A my najwyraźniej docieramy na kraniec budżetu tej produkcji. Mistrz zaraz po wyśmianiu lekko zwyrolskiego imienia Chi-Chi
찌찌?
じゃ、その娘のパイパイは父の。
rzuca, że wachlarza nie da, bo nie ma, a jakby miał, to by dał, ale nie za nic i Bulma będzie musiała się wykazać i coś pokazać. Jednak w zamian proponuje swoje usługi. Przed tym jednak z jakiegoś powodu wali żółwia, za co spotyka go kara.
기셔 어떻게 되셨나봐.
No jak dla mnie to on się idealnie wpasuje w wasze towarzystwo. Po dotarciu na miejsce, które to dotarcie też nie mogło wyglądać normalnie, bo musi być śmiesznie,
Ale faza! Ja pierdolę!
피카.
Wow!
아버지!
mistrzu przystępuje do odebrania zapłaty jeszcze przed robotą.
Sit down, please.
너?
앉아, 앉아. 앉아봐. 다 그거 좋은 일이야, 응?
I dzieje się coś w kupę dziwnego, nawet jak na standardy tej produkcji, co trudno w jakiś sposób skomentować i jest jeszcze gorsze niż w anime.
아이고, 정말.
Jeżeli to nie zasługuje na zostawienie suba, lajka i komentarza na przykład o treści lepszej niż Evolution, to ja naprawdę nie wiem co. A na podziękowania na pewno zasługują wspierający, zwłaszcza Mati i Maniek. Po zniszczeniu nam psychiki mistrz nabiera potężnej masy I przy pomocy Kamehamehy likwiduje ogień razem z kartonowym zamkiem. A ten atak bez większego problemu i 50 lat wymaganego treningu powtarza Goku, wywołując kisiel w rajtuzach Chi-Chi.
To niesamowite.
I mistrza, który wyłapuje, kim jest młody i proponuje wspólny trening. Na początku tego filmu wspomniałem, że Dragon Ball Evolution nie jest nawet drugą adaptacją, a to dlatego, że drugą jest Dragon Ball The Magic Begins. Chińska produkcja nakręcona ze znacznie większym rozmachem i jeszcze dziwniejszymi postaciami. Na pewno bardziej interesującą Bulmą i przerażającym mistrzem Roshim. Tam to jest dopiero dziwnie, dlatego 5000 lajków i ogarniemy to kiedyś. Po godzinnej nieobecności pojawia się Pilaf. Zapowiada wielkie panowanie i posyła kolejnego przydupasa. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego większość występujących tu aktorów nie zrobiła zawrotnej kariery. Może za wyjątkiem głównego bohatera, czyli Goku, którego dorosłą facjatę możecie kojarzyć, jeżeli oglądaliście Squid Game. Najwyraźniej niezwykły talent został w porę dostrzeżony. Ekipa wbija do jaskini, szukając ostatnich dwóch kul.
나머지 두 개를 꼭 찾아야 돼.
I szybko wpada w zasadzkę. A po krótkiej walce następuje epicka scena pościgu wagonikami, która na szczęście szybko się kończy, ujawniając nam skrytobójcę i jego wielki miecz.
야무치 뒤에서 보호해 드리려고 이렇게 미행하는 겁니다.
Jakie to jest niezręczne.
구루마양!
Mamy dogrywkę, w której każdy grzecznie czeka na swoją kolej. Po kilku kolejnych potyczkach walka przenosi się na zewnątrz, gdzie odpierają się już takie rzeczy, że nawet mnie to przerasta. Pojawia się Megazord, tylko że w wersji mini. Oolong próbuje się wykazać, Goku odstawia swój popisowy numer, podobnie jak Yamcha. Jednak przepotężnego robota i tak pokonuje Bulma.
Tylko po to, żeby po chwili wpaść w kolejną, tym razem skuteczniejszą pułapkę.
전자관 손속에 갇혀버렸어.
Niestety zabrakło też wspaniałej sceny z udziałem Bulmy i jej niespełnionej fantazji. Jeżeli miałbym polecić tę produkcję, to zdecydowanie warto, choćby dla Pilafa. Czy aktorzy mogą występować pod wpływem? A to nie koniec atrakcji, za chwilę wielki finał. Ekipa zostaje zagazowana. A kule zmieniają swoich właścicieli. Po odzyskaniu przytomności Pilaf przymierza się do wezwania smoka. Więc Oolong podobno zmieniając się w nietoperza, podobno, bo wcale tego nie widzimy, i przez niewielki otwór, który podobno swoją kamehamehą zrobił Goku, wydostaje się na zewnątrz. Przepiękny, majestatyczny smok, z którym poradzili sobie sprytniej niż nasi specjaliści.
Jesteś piękny.
Wreszcie się pojawia. Dzieją się dramaty, ekipa bardzo mocno rozkłada ręce, więc z pomocą przychodzi Oolong.
여자 팬티를 주세요!
팬티를 주세요!
내 소원을 들어주겠다.
A to bardzo wkurza Pilafa. Jednak przed upieczeniem świniaka interweniuje Goku. I chyba go ratuje, bo za cholerę nie wiadomo, co tu się dzieje. Na koniec mamy jeszcze wielką batalię, gdzie każdy z pokręconych bohaterów może się wykazać. Nawet Yamcha. Pilaf po zaprezentowaniu ognistych podmuchów i kilku podskoków masakruje zdezorientowanego Goku. Kiedy sytuacja robi się beznadziejna,
너도 별 수 없구나. 넌 별 수 있었냐?
losy walki odwraca żółw,
손오공, 니들을 도와자 덤벼봐.
który okazuje się budzącym szacunek zabijaką i jest przy tym skuteczniejszy niż większość bohaterów. I wspólnymi siłami klepią Pilafa. Oolong oznajmia, że poprosił smoka o majtki, ponieważ zajebał jedne Bulmie i chciał jej oddać, a Bulma, że jej życzenie w zasadzie się spełniło. Chociaż tam chyba padło najlepszego narzeczonego. No ja bym to jeszcze przemyślał. A na zakończenie Goku raczy nas jeszcze wnioskami, jakie wyciągnął z tej długiej i epickiej podróży.
거북이도 고추가 없는 걸 보니까 거북이도 여자구나.
I cóż, jeżeli kochacie oglądać gówniane filmy klasy Z, to zdecydowanie polecam. Zwłaszcza jeżeli jesteście fanami Dragon Balla i pierwsze odcinki znacie na pamięć albo oglądaliście moje pierwsze filmy. Omawiana dzisiaj produkcja leży sobie na YouTube, a z napisami możecie znaleźć na grupie Mirai, za co należą im się solidne ukłony. I pamiętajcie sprawdzić Return of the Saiyans.